Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick, a w dzisiejszym odcinku kanałów potencjałów przedstawię Wam młody kanał o nazwie Tom i Lego. Tom i Lego nagrywa piękne filmy, głównie recenzje. Przykłada się do tych filmów, co sprawia, że oglądanie jego jest bardzo przyjemne. Nagrał też bardzo interesujący film, w którym rozwiązywał quiz wiedzy o Lego. Po tym filmie z pewnością można stwierdzić, że ma on bardzo dużą wiedzę o tych duńskich klockach. Tom i Lego robi też bardzo ładne grafiki, które przyciągnąłem do jego kanału. Na banerze zamieścił też hasło o treści Lego i wiele więcej. W opisie informuje, że jego kanał poświęcony jest klockom Lego. Zachęca on też do dania suba z dzwoneczkiem, a ja podobnie jak on zachęcam Wam, byście dali Tomowi i Lego zasłużonego subka. Ten twórca zasługuje na co najmniej trzycyfrową liczbę subskrypcji. Ja już Was żegnam. Cześć!